Witam wszystkich serdecznie. No, cieszę się niezmiernie, bo zagraliśmy bardzo dobre spotkanie i do tego skuteczne. Także myślę, że można być zadowolonym i z wyniku, i z przebiegu gry. Na pewno trudno się gra przeciwko takiemu Zagłębiu, każdemu zespołowi, który tutaj przyjedzie, jeśli będziemy grali z takim pazurem, jak zagraliśmy, szczególnie pierwszą połowę, bardzo agresywnie, wysoko, z pomysłem, z polotem. To nie była słabość Pogoni, tylko to było naprawdę bardzo dobre Zagłębie. W drugiej połowie no, nie byliśmy już tak zdeterminowani do tego, żeby zobligowani, żeby atakować, no bo był wynik, ale też kosztowało nas mocno dużo energii ta pierwsza połowa. I Pogoń też, można powiedzieć, pokazała, że jest bardzo dobrym zespołem, że potrafi bardzo fajnie grać w ataku pozycyjnym. I można powiedzieć, że ten mecz mógł się różnie, różnie potoczyć. Może gdybyśmy szybciej przypieczętowali, jeszcze podwyższyli to spotkanie. Z tego co wiem, że ta bramka mogła być uznana na 3, na 2-0, co było spalony. Ale Pogoń grała, uważam, też bardzo dobrze i tym bardziej się cieszę, że z tak klasowym przeciwnikiem no tutaj nie dopuściliśmy do straty bramki i na koniec jeszcze przypieczętowaliśmy to zwycięstwo, także <clears throat> gramy dalej, realizujemy swój plan, swoje założenia i patrzymy już do przodu, bo przed nami no dużo pracy, bo musimy się szykować do odprawy naszej, przeciwnika. Kolejne dwa mecze w najbliższych dniach, także Puchar Polski i Liga. Z tego się cieszę, bo myślę, że można będzie pograć. Po to trenujemy, żeby grać i fajnie, że wracamy trochę do takiego cyklu co 3 dni.
Dobry wieczór Państwu. No, dla nas nieszczęścia się zaczęły już przed meczem. Jarek Pojut zgłosił kontuzję na rozgrzewce. Musieliśmy tutaj dokonać pierwszej korekty już. Nie mógł zagrać, był na ławce rezerwowych, ale już było wiadomo, że on nie będzie mógł w tym meczu wystąpić. No i dalszy ciąg, bardzo złe rozpoczęcie meczu przez moją drużynę. Zagłębie dominowało, Zagłębie szybko strzeliło bramkę i przez te pierwsze kilkanaście minut, można powiedzieć, zdecydowanie zdominowało mecz. Nam się udało kilka akcji w późniejszej fazie meczu wyprowadzić. Ciekawa akcja Adama Dziurdzio. Myślę, że jeden z kluczowych momentów tego meczu to ta sytuacja Adama Frączaka i strzał głową niecelny. Gdyby nam się udało tutaj doprowadzić do wyrównania, pewnie ten mecz mógłby wyglądać inaczej, a tak druga bramka dla Zagłębia i musieliśmy przegrupować się. Dwie zmiany w przerwie. Zagraliśmy, można powiedzieć, taki otwarty mecz już w drugiej połowie. Doprowadziliśmy do kilku groźnych sytuacji, na pewno Skuteczność to było to, co bardzo nas dzisiaj zawiodło, bo tych sytuacji było naprawdę sporo. No ale niestety, jak się nie strzela bramek, to trudno myśleć o dobrym rezultacie. W końcówce zaryzykowaliśmy jeszcze ściągnięcie Kamila Drygasa, zagraliśmy na dwóch napastników. Odkryliśmy się już zupełnie, no i kontra Zagłębia w końcówce dopełniła takiej czary goryczy dzisiejszego dnia, bo na pewno dla nas to zimny prysznic i mimo tego tych sytuacji, które stworzyliśmy sporo, bo to w żadnym meczu nam się do tej pory nie udało się tylu sytuacji stworzyć, no to jednak ten wynik powoduje, że jesteśmy w podłych nastrojach i na pewno jest to dla nas taka gorzka pigułka do przełknięcia. Dziękuję.